Cześć, siemanko, z tej strony exzif. W dzisiejszym odcinku nagramy sobie przegląd sklepu. Zostało 10 sekund do następnego sklepu. Moim zdaniem będą jakieś powtórki. Chyba zostanie ten skin. I ciekawe. No i tak, jak mówiłem, są same powtórki. Moim zdaniem taki średni. Nie polecam go kupić. Tą panią już bardziej, bo mniej zajmuje ekranu. No i można sobie jeszcze zdjąć. Nakrycie się nie opłaca go kupić. Jest bardzo ładna i bym polecał ją kupić. Tą panią bym nie polecał za 1200 i on za 800 też nie, bo trochę za dużo zajmuje miejsca. Moim zdaniem opłaca się, jest bardzo śmieszny. Kolejny taniec. Ten taniec moim zdaniem jest nieopłacalny. Ten taniec jest trochę taki śmieszny, momencik. Ten się opłaca, więc dzięki wszystkim za oglądanie. Ja już się z wami żegnam. Cześć.